Dzisiaj taki odcinek dla osób, które mają problemy z multiplexem ósmym. Jeżeli macie takie problemy, to ten odcinek jest przeznaczony dla Was. I taki odwieczny dylemat, czy antena combo, czy antena przeznaczona na pasmo V H F? Dzisiaj sobie na to pytanie odpowiemy. Zapraszam. Jesteśmy, jesteśmy w Poznaniu, trzydzieści kilometrów od nadajnika mamy w Śremie, czyli mamy, muszę stanąć tyłem, przepraszam, czyli tak, tu mamy nadajnik Śrem, a tutaj po mojej lewej ręce mamy nadajnik z Akademii Ekonomicznej. Śrem, kanał siódmy, Akademia Ekonomiczna, kanał dziewiąty. Niestety u mnie wszystko leci w poziomie. Mamy Śrem, gdzie leci Mux osiem w poziomie, niestety. Mamy Akademię Ekonomiczną, gdzie leci Mux osiem na kanale dziewiątym w poziomie. Mamy Konin w pionie, ale kanał siódmy. Trochę będzie nam się pokrywało z tym, z tym, ze, ze Śremem. Co my tu jeszcze mamy? Ja tak patrzę. Mm, mamy Piłę. W Pile mamy kanał dziewiąty w pionie, ale mamy Akademię Ekonomiczną, która nam przysłania całkowicie ten sygnał. Jeżeli chodzi o nadajnik ze Śremu, anteny z, dla, anteny dla emisji, czyli promieniowanie anten V H F jest troszeczkę niżej niż anten U H F. Podjechałem specjalnie po ten nadajnik, powiem Wam, że robi piorunujące wrażenie. Jak się stanie po prostu pod tym, pod tym nadajnikiem, to jest coś niesamowitego. Kto nie był, kto ma w okolicy swój nadajnik na, naziemnej telewizji, podjedźcie przy wolnej chwili. Zobaczcie sobie, jak to fizycznie faktycznie wygląda. Także ja no, polecam serdecznie z całego serca. Te liny odciągowe, które są rozmieszczone. Tu akurat w Śremie można, można sobie do tego nadajnika podejść, naprawdę zobaczyć sobie. No wiadomo, nie wchodziłem do środka, bo pewnie tam psami poszczuli. Oczywiście nas, nasz test zaczniemy sobie, moi drodzy, od anteny jednoelementowej. Ja odkręcę za chwileczkę ten dipol z tej anteny na pasmo V H F i pomiar będzie dla nas pomiarem wzorcowym. Czy my sobie wykręcimy ten dipol i test będzie jako pierwszy. I tyle, ile wyjdzie z tego dipola, tyle wyjdzie. To mamy nasz początkowy pomiar, moi drodzy. sześćdziesiąt trzy przecinek osiem, tyle wygenerowała antena jednoelementowa z Akademii Ekonomicznej. Bokiem z Uniwersytetu Ekonomicznego mamy siedemdziesiąt jeden przecinek trzy. Obracamy antenę w kierunku Akademii Ekonomicznej. Można sobie zaobserwować, co się dzieje z pomiarem siły dla naszej anteny.
Z Akademii Ekonomicznej uzyskaliśmy siedemdziesiąt trzy przecinek cztery, ze Śremu uzyskaliśmy pięćdziesiąt dziewięć przecinek pięć. Tam mamy różnicę cztery przecinek trzy, tu mamy różnicę dwa przecinek jeden. I teraz tak, im większa będzie różnica między odbiorem z przodu i z tyłu, tym bardziej kierunkowa będzie antena. Dla anteny jednoelementowej, jak sprawdzałem sobie wartości na tunerze, to dla Akademii Ekonomicznej wynosiły one zawsze sto procent. Czy antena była ustawiona przodem, czy tyłem, czy bokiem, to tuner pokazywał mi zawsze sto procent. Natomiast dla Śremu antena ustawiona na wprost, dekoder pokazał dziewięćdziesiąt sześć procent. Przygotowałem jeszcze na górze tabelkę, w której będziemy sobie umieszczać różnice między wartościami siły, jakie udało się zmierzyć przez miernik. Zakładamy dla naszej anteny jednoelementowej, że będzie to wartość zero i różnicę będziemy dodawać i powinna wyjść większa oczywiście w stosunku do anteny jednoelementowej. To jest dipol oczywiście. Oczywiście anteny są stare. Specjalnie są stare, żeby dać im drugą szansę. Postaram się udowodnić, że takie stare anteny wcale nie są takie złe. One nie są do wyrzucenia, jak się wielu z Was wydaje. To jest antena dipola siedmioelementowa A T Z siedem, ma siedem elementów, tak, tak jak widać. Jest anteną przeznaczoną na pasmo V H F, na Mux osiem, na B trzy. To jest jej młodszy brat, antena czteroelementowa, też bardzo dobra. Z tą sobie damy spokój. Przetestujemy sobie większego brata, czyli przetestujemy sobie antenę A T Z siedem, która ma po prostu lepsze parametry. Wracając do samych anten, do tych dipolowskich, to są moje ulubione po prostu anteny. Je wszystkie można mega tanim kosztem naprawić. Do każdej tej anteny dostępne są dipole produkowane, możemy sobie to roz-, rozkręcić. Generalnie problemy z tymi antenami polegają na tym, że po prostu korozja, nie? No, jak z wszystkim, co jest narażone na warunki atmosferyczne. Korozja po prostu atakuje wszystko. Tanim kosztem jesteśmy w stanie sobie taką antenę zregenerować. Jeżeli Antena wygenerowała sześćdziesiąt osiem przecinek cztery w kierunku Śremu oraz sześćdziesiąt jeden przecinek cztery w kierunku Akademii Ekonomicznej. Obracamy antenę teraz w kierunku Akademii. Dla Akademii Ekonomicznej mamy pomiar siedemdziesiąt osiem przecinek cztery. Jest to o siedemnaście więcej. Dla Śremu mamy pięćdziesiąt trzy przecinek pięć, czyli jest to o czternaście przecinek dziewięć mniej. Odejmując różnicę od pomiaru tej anteny od pomiaru anteny jednoelementowej, otrzymaliśmy odpowiednio dla Śremu cztery przecinek sześć, dla Akademii Ekonomicznej otrzymaliśmy pięć przecinek jeden. W tunerze dziewięćdziesiąt dziewięć procent ze Śremu. Jeżeli chodzi o Akademię Ekonomiczną, Od boku sygnał pokazuje dziewięćdziesiąt sześć. Antena combo, czyli antena, która posiada jeden dipol wspólny dla dwóch pasm, czyli dla pasma czwartego i piątego, czyli U H F, i dla pasma trzeciego. Firma Dipol produkuje anteny jeszcze szerokopasmowe, gdzie są dwa dipole. Jest z przodu dipol jest na U H F i z tyłu jest na V H F. Najwięcej właśnie tego multiplexa ósmego leci w pionie. No to Televes przewidział, że możemy odkręcić ten tył i przekręcić po prostu V H F w pionie. U H F leci nam w poziomie, natomiast V H F nam leci w pionie. W związku z powyższym możemy wykorzystać tą antenę, jeżeli mamy oczywiście nadajnik w tej samej linii, czyli z tego samego nadajnika mamy multiplex ósmy, co pozostałe multiplexy. Jeżeli mamy z innego, no, no to już by trzeba było zastosować drugą antenę w innym kierunku, czyli jedną antenę zastosować tam, a drugą antenę zastosować w kierunku nadajnika. No w polaryzacji pionowej to by było w ten sposób, no i już nam się robi, już nam się robi maszt, po prostu się nam wydłuża, nie? Nasz hiszpański odpowiednik wygenerował sześćdziesiąt siedem przecinek osiem w kierunku na Śrem, tam bokiem sześćdziesiąt trzy przecinek trzy. Obracamy naszego żółtego przyjaciela. Po obróceniu maksymalny poziom siły, jaki udało mi się uzyskać, to jest siedemdziesiąt pięć przecinek dwa, czyli o jedenaście przecinek dziewięć więcej. Sygnał od boku ze Śremu to jest pięćdziesiąt sześć przecinek pięć, też o jedenaście przecinek trzy mniej. Porównując zysk do anteny jednoelementowej, mamy odpowiednio cztery dla nadajnika ze Śremu i jeden przecinek osiem dla nadajnika z Akademii Ekonomicznej. Jak sobie zobaczymy na charakterystykę zysku względem częstotliwości, to ta antena akurat dla kanałów od dziewiątego w górę zysk jest ewidentnie mniejszy. Dla kanałów sześć i siedem zysk jest ewidentnie większy. Być może jest to taka przyczyna, być może przyczyny są inne. Jakie macie pomysły, piszcie oczywiście w komentarzach. Zenit wygenerował w kierunku na Śrem dziewięćdziesiąt osiem procent. Jeżeli chodzi o multiplex ósmy z Akademii Ekonomicznej, pokazuje nam sto procent, czyli pokazuje nam tak samo, jak pokazywał nam dipol jednoelementowy. Odpowiedź kryje się w charakterystyce promieniowania. Akurat dla pasma trzeciego mamy taki duży boczny, tylny listek, z którego właśnie ten sygnał z Akademii nam dobija. Oczywiście w naszym teście nie mogło, moi drodzy, zabraknąć anteny jednokanałowej. Zobaczcie, jaki to jest, jaki to jest luj. Jednokanałowa antena jest wystrojona specjalnie przez majstra, bo to jest rzeźba. Jest wystrojona tylko pod jeden kanał. Zobaczcie, jak ona jest gigantyczna. Jak ja od swoich klientów słyszę, panie, ta antena na jak najmniejsza, żeby była, nie? No po prostu to jak ja mam to zamontować? Ale jest to wyrób rzemieślniczy, także spokojnie z komentarzami. Jest to antena, która jest wyliczona przez majstra, sześcioelementowa. Bardzo podobna do anteny M S jednokanałowej.
Szkoda, że do testów nie dostałem Hirschmana, bo to są jedne z najlepszych anten jednokanałowych, także ta antena, jej budowa powoduje to, że ta antena ma nam odbierać najlepiej kanał siódmy. To sobie potwierdzimy, sprawdzimy sobie zaraz w testach, ale jest luj, co? Jest normalnie masakra, już to widzę. Panie, taka antena, to gdzie pan? Ale ile by się srak zmieściło? Zobacz, policzmy, nie? Tak nie jest dziesięć srak? Pewnie tak. Ta antena ma mocowanie z tyłu i to jest specjalnie zrobione. Pomyślicie sobie, no ona będzie tutaj skakać, dyndać. To jest specjalnie, słuchajcie, zrobione, bo jak mamy odbiór w polaryzacji pionowej, to musimy antenę ustawić w ten sposób. I wtedy jakby było tutaj mocowanie, to maszt, na którym by było zamocowana antena, on by nam przysłaniał element aktywny, czyli ten dipol by nam przysłaniał, zaburzałby to, zaburzałby generalnie pomiar tej anteny. Dlatego to mocowanie jest po prostu w tym miejscu. Tu jest zastosowany dipol, dipol prosty. Jak wiemy z wszystkich książek mądrych, dipol prosty ma impedancję siedemdziesięciu pięciu ohmów. Tam siedemdziesiąt cztery z hakiem, ale no przyjmijmy, że to jest siedemdziesiąt pięć w zaokrągleniu. W związku z powyższym musimy tutaj zastosować albo pętlę. Dla osób, które nie wiedzą, o co chodzi, odsyłam do książki, albo po prostu przerobić symetryzator z trzystu ohmów na siedemdziesiąt pięć. Dla mnie prościej jest przerobić sobie taki symetryzator.
Różnica pomiędzy dwoma symetryzatorami wynosi półtora decybela, dlatego lepiej zastosować siedemdziesiąt pięć na siedemdziesiąt pięć. Mamy siedemdziesiąt jeden przecinek pięć. Wynik jest największy z wszystkich anten. Oczywiście to nie może być zaskoczeniem. Jeżeli chodzi o pomiar z boku, pięćdziesiąt cztery przecinek pięć, czyli najmniejszy pomiar z wszystkich anten testowanych do tej pory. Nie nagrało mi się oczywiście, jak tę antenę obracałem, niestety. Mamy osiemdziesiąt przecinek dwa. Wartości różnica jest dwadzieścia pięć przecinek siedem, czyli jest to największa różnica. Jeżeli chodzi o pomiar tyłem od nadajnika ze Śremu, też tego nie zrobiłem, nie wiem czemu, sorry. Wybaczcie. Mamy odpowiednio dla Śremu siedem przecinek siedem, dla Akademii Ekonomicznej mamy sześć przecinek osiem. Pod, pod jednym względem testowałem dla Akademii Ekonomicznej antenę na kanał dziewiąty, bo posiadam antenę na kanał siódmy, dziewiąty. Wskazania miernika powędrowały na samą górę i ja z ciekawości podłączyłem sobie mój stary miernik T M sześćset dziesięć Digitsata i on też został przesterowany, ale on nie pokazuje dużej siły, tylko po prostu pokazuje bzdury. Ja wiem z doświadczenia, że to jest właśnie przesterowanie sygnału. Tuner pokazuje sto procent siły, ale jakość skacze zero pięćdziesiąt, zero sto i to jest właśnie efekt przesterowania. I sto procent antena wygenerowała w kierunku na Śrem. Oczywiście bok od Akademii Ekonomicznej mamy najniższy osiemdziesiąt sześć, czyli też mniej więcej powiedzmy te pomiary pokrywają się z pomiarami miernika. Pokażę Wam teraz ciekawostkę, jak ta antena odbiera multiplex trzeci na kanale dwudziestym siódmym z Piątkowa osiem kilometrów stąd.
Odbiera go perfekcyjnie, dlatego robi się paradoks w Poznaniu, że instalacje, które wyglądają na fatalnie zajechane, skorodowane, praktycznie, nie wiem, anteny czasami są takie, że w ogóle ich nie ma, to zawsze T V P z Piątkowa jest odbierany na jakimś tam przyzwoitym poziomie, reszta nie istnieje. Dlatego jak byliśmy na serwisie z Tomkiem, to ja się z tego śmiałem, po prostu kto mógł dać doświetlenie na Multiplex trzeci, skoro jest takie mocne pieprznięcie nawet od tyłu z nadajnika, to wyobraźcie sobie, jak normalne anteny ten Multiplex trzeci odbierają.
Mała taka antenka U H F-owa doświetlająca Mux trzeci. Tu mamy nadajnik na Piątkowie. O chuj to doświetlać. Tomek, po co to jest doświetlane z tego, z tego Piątkowa? Bo ja tego nie rozumiem.
Żeby zwiększyć moc.
Ale, ale, no ale zawsze T V N jest problem, nie? W Poznaniu, a, a T V P chodzi na kablu, panie, zawsze.
Zgadza się, no jednakże taki był zamysł prawdopodobnie inżyniera i tak zrobili.
Zamysł byś... Zam, aha, zamysł inżyniera, mówisz, powiadasz. Słuchajcie, ta antena, z tego, Televes wiecie, no jednemu się tam podoba czy nie, nie? Dlatego dzisiaj mamy polsko-hiszpańską wojnę. Słuchajcie, ta antena, parametry wam tutaj wam pokażę. Ta, mam antenę, słuchajcie, taką, <laughs> gdzieś tam przeglądałem, nie? Ona wygląda identycznie jak ta. Nawet ma mniej z tyłu tych elementów biernych odpowiadających za pasmo V H F i producent napisał, nie? Czujecie, to osiemnaście decybeli U H F i chyba tam, nie wiem, dwanaście czy trzynaście decybeli V H F. Jeżeli ta antena będzie miała jedenaście w V H F-ie, to będę się cieszył, nie? Tam dziesięć i pół będzie miała, to będę się cieszył. To jak to jest fizycznie możliwe, że ta antena, którą widzicie na zdjęciu, ma czternaście decybeli wzmocnienia? Powiedz mi, jak to jest fizycznie możliwe? To jest niewykonalne, tak? Pasywnie, pasywnie, słuchajcie, fizyki, fizyki się po prostu nie oszuka, nie?